Siema! Przed chwileczką Wam pokazałem nazwę autohandlu. Jestem w Radomiu. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Za chwileczkę może mnie deszczyk przegoni. Przypominam, pod filmami jest numer konta, zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko. Te pieniądze nie są dla mnie, tylko na pokrycie kosztów wyjazdu. Wpłaty od złotóweczki, wpłaty bez prowizji. Dobra, zobaczmy, co ma tutaj ciekawego. Ma tutaj kilka nowszych bryczek. Zaraz sobie zobaczymy, po ile te sprzęty tutaj są. Kapturek. Kapturek. Zajrzyjmy sobie do środka. Skrzynia manualna. Coś ten fotel taki troszeczkę niedoprany z tego, co widzę. Ile ma to kosztować ten sprzęcior? 41 900, rok 14, 150 przejechane, 1,5 dieselek, 90 koni. Z tego, co mi wiadomo, można go jeszcze zaczipować na 130 koni. I te jednostki w tych rocznikach zostały już poprawione. Także bez większych obaw uchodzą za solidne. Zobaczmy jeszcze w bagażniku, ile to ma miejsca, ponieważ auto nie jest wielkie. No bagażniczek taki turystyczny. Lecimy dalej. Mercedes. Mercedesik dosyć ładnie się prezentuje. Widzę tutaj sprzedawca <coughs> siedzi w budce i specjalnie jak podchodzę do samochodu, to mi bryczkę otwiera, żebym mógł wam pokazać te samochody w środku. Mercedesik. Mercedesik dosyć ładny. Z tego, co widzę, chyba ma tutaj duży panoramiczny dach, chociaż nie jestem pewien, zaraz zobaczymy. Ma. Nie podoba mi się jedynie ten tablet na środku. Nie lubię takich udziwnień. 109 900. Rok 18, 69 przejechane, 2 litry, 211 koni. W benzynce mechu.
Przebieg naprawdę niewielki. Z tego co widziałem, skrzynia automatyczna, chyba się nie pomyliłem. Oczywiście drzwi bez ramek. Dobra, lecimy dalej. Focus. Focus w wersji, z tego co widzę, uterenowionej. He, widzieliście? Znowu mrygnęło, czyli kolejna bryczka dla Nygusa otwarta. Zajrzyjmy do środka. Przyciemnione szyby, troszeczkę ciemnawo tutaj w środku. Zaczyna robić się szaro, podświetlenie tutaj jest, widzę, pod lusterkiem. Jak to wygląda w Focusie? Automat, fotele ala kubełkowe, wersja Active. Spore ma te koła, muszę wam powiedzieć. Dosyć ładnie się nawet prezentuje. Cena 63 900. Rok samochodu 2020, 253 przejechane, 2 litry, 150 koni w dieselku. Latał w dalekie trasy skubaniec. Zobaczmy jeszcze od strony, opa, żeby tutaj aut nie obić. Jak to wygląda. Wyświetlacze ładne. Tutaj miękko, materiał. No a jak to w Fordzie, na dole plastik, tutaj miękkawo. Od połowy już plastik. Nie wiem, czy z tyłu coś zobaczycie. Jeszcze bagażniczek. Bagażniczek. Nie ma automatycznego domykania, otwierania. Bagażnik dosyć, słuchajcie, spory. Fajny kolorek, ładnie się prezentuje. No i nawet fajną ma tą linię, zobaczcie. Te przetłoczenia takie ciekawe. Dobra, Opelek, czy co to mamy tutaj? Bo już się zagalopowałem. Chyba Insignia. Z tego co widzę, trochę ciemno się robi. Miejsca jest tutaj, słuchajcie, dostatek.
Zobaczmy sobie od tej strony. No widać auto zadbane, czyściutkie. Tu jest miękko, a tutaj już twardo. Tutaj jeszcze miękkawo, tutaj już jest twardo od połowy. Te dekle troszeczkę nie za piękne. 49 900, rok 18, 201 przejechane, 1.6 diesel, 136 koni. Latała pewnie w dalekie trasy. Spory samochód. Trzeba to przyznać, że bryczka jest duża. Tutaj jest mięciutko. Fajne ma nawet zegary. Zobaczmy jeszcze bagażnik w tym sprzęcie. Czy jest duży? A powinien być duży, bo bryczka jest pokaźna. No jest dosyć spory ten bagażnik. Trzeba to przyznać. Domykania tutaj nie ma. Także rączki pracują. Turbo dieselek. BMeczka trójeczka. Szyby przyciemnione. Ciemno się robi na dworze. Za wiele nie widać. Zajrzyjmy sobie do przodu. Może tutaj będzie coś trochę miękkawo, trochę miękkawo, trochę miękkawo. Skrzynia automatyczna. W BMeczce Aluski. Oponka dosyć ładna. Firestone. Cena 69 900. 128 przejechane, 1.5, 136 koni w benzynce. Rok 17 przez 18. I teraz nie wiem, czy to nie jest wersja trzycylindrowa. Piszcie w komentarzach, bo coś mi się wydaje, że to jest uturbiona trzycylindrówka. To BMW.
Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika. Mały otwór załadunkowy, ale bagażnik pojemny. Mamy tutaj miniacza, Countrymana. Na pewno wygodniej się... O, zamknięty. Na pewno wygodniej do niego się wsiada. Skrzynia manualna. Auto dosyć wysoko zawieszone. Ale łapska upierdzieliłeś. 41 900, 164 przejechane, 1.6. Moc 98 koni, benzynka. Rok 12. Dosyć ciekawy ma kolor. Taki troszkę kawa z mlekiem. Peugeot 208, rok 13. 240 przejechane, litrówka z gazem, 68 koni. 24 900 Peugeotek. No te tutaj już są pozamykane. Mamy X1, BMeczkę. Ta jest otwarta, więc możemy sobie zajrzeć. Skrzynia szósteczka. Prawdopodobnie w dieslu. Patrzę na obrotomierz. Kręci się do 5. 37 900 BMA. Rok samochodu 2012. Przebieg 298, 2 litry diesel, 143 konie. Zajrzyjmy jeszcze do tyłu, jak to wygląda, o ile coś widać. Jaki ma to bagażnik. Oponka letnia. Wygląda jeszcze w miarę dobrze. Bagażnik tak na oko 400 literków, czyli nie jest najgorzej. Mamy skodzinkę, oktawkę. Może zacznijmy od bagażnika. No w Skodzie bagażnik, muszę wam powiedzieć, jest naprawdę konkretny, jak w dobrym kombi. Wszystkie szyby z tyłu przyciemnione, mało światła wpada. Może z przodu będzie coś lepiej widać. Z tego co widzę, skrzynia manualna. Manual, ale piąteczka. 153 przejechane.
I prawdopodobnie w dieselku. Środek czysty i zadbany. Oponki letnie w ładnym stanie. Cena 49 900. Rok 19 przez 18, 153 przejechane, 1,6, 110, nie, przepraszam, 115 koni w dieslu. Myślałem, że to jest 110 koni, a to jest oznaczenie TDI. Takimi małymi literkami to napisał. Mechu CLS, chyba w wersji AMG, z tego co widzę. Zglebowany. Pewnie jest hydraulika. V8 kompresor, szyberdach. 89 900. Moc 476 koni, 5,5 litra, 218 przejechane, 2006 rocznik AMG V8. Zamknięty. A tego mi nie otworzył. No te szyby tutaj, tą folię trzeba by sobie poprawić, ponieważ to troszeczkę szpeci, ale poza tym muszę wam powiedzieć, niezła maszyna. Niezła maszyna i na pewno frajda zamknięty. I na pewno frajda z jazdy. 400 ponad koni. Frajda z jazdy pewnie jest. <clears throat> No i mamy jeszcze Audi w Avancie. W S-Line Audica. Oponka, z tego co widzę, letnia. Uniroyal. Cena 66 900. Rocznik 17. 303 przejechane, 2 litry diesel, wersja ultra, 190 koni. Czyli ta oszczędniejsza i ta mocniejsza. Czy jest otwarta? Nie zauważyłem. Zamknięta. O, teraz mi otwarł bryczkę. No. Wszystko u Nygusa działa zdalnie na pilota.
Spory przebieg. Tutaj na fotelu delikatnie widać zużycie. Tam chyba ktoś dziurkę wypalił. Ale poza tym, jak na ten przebieg, <clears throat> większego zużycia po tym samochodzie nie widać. Fajne ma nawet aluski. Zajrzyjmy jeszcze do bagaja. Co się tutaj zmieści? Na oko 450 litra. Kilka skrzynek bronków wejdzie. Chmury się pojawiły, zrobiło się szaro, ponuro, od razu ciemno. Zobaczę, może jeszcze jakiś filmik dla Was pyknę. Łapki, komentarze mile widziane. Kontakt Wam pokazałem. Pokażę w sumie jeszcze raz. Proszę bardzo. Dzwonić, pytać, negocjować. Jak coś komuś pasuje, to kupować. Pozdro!